Kochani, witam Was serdecznie z Egiptu. Chciałabym Was zaprosić na kolejną wyprawę, którą planujemy już w listopadzie, od ósmego do piętnastego listopada. Wyruszamy badać energię piramid, odkrywać ich tajemnicę. I to będzie taka wyprawa a la Indiana Jones, ponieważ e, no, piramidy <laughs> jednak wymagają trochę sprawności fizycznej. Czasami trzeba się przecisnąć troszeczkę cieńszym korytarzem, się zmieścić, ale będziecie mogli na własnych energetykach własnych ciał poczuć magię tych niezwykłych budowli, magię, która zachwyca ludzi od tylu, tylu tysięcy lat tak naprawdę. Ale oczywiście to nie jest jedyne. Takim naszym głównym powodem, dla których, dla którego wybieramy się w listopadzie, jest wizyta nocna w Wielkiej Piramidzie Cheopsa. Wynajmujemy na dwie godziny od trzeciej w nocy piramidę Cheopsa i będziemy, będziemy robić medytację aktywizacji szyszynki. To nie jest pierwszy raz, a przy kolejnych, przy poprzednich grupach ten proces przepięknie wyszedł, naprawdę coś wspaniałego, więc już mam w tym doświadczenie i wiem, o czym mówię, wiem, jak to działa, więc jeżeli ciekawi Cię, jak, jak to wygląda, jak poczuć, jak aktywizować swoją intuicję, wyższą inteligencję, wyższe czucie, to, to jak najbardziej poczuj, czy jest to dla Ciebie. W naszej wyprawie mamy też taki element a la Indiana Jones, ponieważ jeepami jedziemy sześćset kilometrów w głąb pustyni Sahary. Będziemy tam nocować, poznamy trochę życie Beduinów, bo Beduini będą nas gościć. Zrobią nam taki camping na środku pustyni. I wybaczcie, bo nie mam statywu, trochę może mi ręka drżeć, więc... <laughs> Mm. I zobaczycie, że Sahara nie jest tylko jednym wielkim oceanem piasku, że Sahara jest niezwykłym, magicznym miejscem, w którym baśnie stają się prawdą. I tak jak w baśniach, kiedy bohater musiał podróżować za siedem gór, za siedem mórz. Może na Saharze mórz nie ma, ale jest siedem gór. Jest góra żelaza i jest przepiękna góra cała z kryształów, na której cię zabiorę i na której jak najbardziej można zbierać kryształy i na której będziemy medytować.
Na Górze Żelaza z kolei jest bardzo dużo porozrzucanych wszędzie meteorytów. Tak, również możesz je ze sobą zabrać. Będzie to niezwykła, magiczna podróż doświadczenia Egiptu i energii piramid, i energii Wielkiej Piramidy, i pustyni, i wielkiego miasta. Więc jak chcesz poczuć Egipt od kuchni, zobaczyć i Kair, i piramidy, i Saharę, serdecznie zapraszam z nami już w listopadzie od ósmego do piętnastego. Ruszamy. Do zobaczenia.